Ja marzę o tym, że by przy wejściu do restauracji, tak jak przy wejściu do klubów są selekcjonerzy i tam, kurczę, nagle potraficie się dostosować, tak przy filharmonii ja uważam, że pomimo tego, że kupiłeś bilet, jest napisane na bilecie, że masz się ubrać, to masz się ubrać. Jest określony styl. Wchodzisz do restauracji, masz być ubrany, masz się w określony sposób zachowywać, nie masz debilnie się śmiać, nie masz krzyczeć i zachować się irracjonalnie. Nie wprowadzać tam dzieci, kiedy one są, nie wiedzą, jak twoje dzieci dopóki nie umieją się zachowywać w przestrzeni publicznej, to je nie wyprowadzać z domu, no. Tak jak samo jak psa, który dopóki nie wychowasz, to nie puszczasz ze smyczy. Znaczy, oczywiście teraz Polacy powiedzą, o, Bartoszewicz chce, żeby dzieci na smyczy trzymać. Czasami trzeba by było niektóre dzieciaki wasze. Bo to już jest chore to, co się dzieje. Pany wielkie, maciusie króle, po prostu zwrócić uwagę, to dostajecie jakiegoś amoku. Te dzieci zachowują się skandalicznie. Nie dlatego, że one takie są, tylko dlatego, że im na to pozwalacie.
Tak, dawniej była pokora bali.
Dokładnie. Młodzież zachowuje się po chamsku, bo im na to pozwalacie. Ja sobie nie pozwalam. I jak nie pozwalam, to do mnie szacunek jest. I ja dbam o to, żeby on był do mnie i do każdego innego dorosłego człowieka. Ta młodzież ma wiedzieć, z kim rozmawia i dlaczego rozmawia. I będę ścigał, bez względu na to, co będzie opowiadane i kto będzie na mnie na skargę chodził. Guzik mnie to obchodzi. I uważam, że każdy z nas powinien tak wymagać. Jesteś dorosły, to dorosłość polega również na tym, że umiesz przekazać klasę i wychowanie następnemu pokoleniu. Jeżeli nie, to znaczy, że nie jesteś dorosły. Jeszcze raz, chcesz robić chlew, to rób sobie w domu, gdziekolwiek indziej, ale nie w przestrzeni publicznej. Chcesz się ubierać jak pajac, to idź do cyrku, a nie wychodź na przestrzeń publiczną. Jeżeli do tego nie wrócimy, nie pojawią się sygnały o tym, że społeczeństwo wraca do estetyki. Od estetyki się wszystko zaczyna i na wszystkim się kończy, drodzy Państwo. Estetyka potrafi rozwalić wszystko i potrafi wszystko zbudować. I słowa, zobaczcie, dlaczego się dziwicie w parlamencie, że chlew jest. No chlew, no bo wpuściliśmy, kogo wpuściliśmy. Więc językowy chlew jest, zachowaniami chlew jest. Wróćmy do normalności. Chlew do chlewa. Tam są przestrzenie, które powinny być. Czasami jest to potrzebne do produkcji żywności, ale w innych obszarach starajmy się zachowywać i budować wartości. Wtedy z tą młodzieżą też nie będzie problemu. Dlatego powiedziałem, młodzież jest cudowna, jeżeli się zachowa proste zasady.
I da się ten dobry przykład z góry, nie?
Dobry przykład, to jest pierwsza rzecz, i dyscyplina, drodzy Państwo. Słowo, o którym Polacy zapominają. Dyscyplina. Jest dyscyplina, jest normalne zachowanie młodych ludzi. Nie ma dyscypliny, wchodzą na głowę. Tylko ja bardzo proszę, żeby wasze dzieci nie wchodziły na moją głowę. Bo ja naprawdę sobie tego nie życzę. Ja po prostu, ja swoje dzieci wychowałem w taki sposób, że na głowę innym nie wchodzą. I tak samo oczekuję Zabierz swoje dziecko, wychowaj, wróci do mnie i będę w stanie z nim rozmawiać.
Panie doktorze, chciałem powiedzieć, bardzo dziękuję za, jak zwykle, bardzo merytoryczną, potrzebną rozmowę. Ja wiem i wierzę, że te małe zmiany małymi krokami robimy.
Żeby nam się uda.
Uda się nam na pewno. Ja już widzę, że się udaje, bo ludzie naprawdę komentują, piszą i myślę, że to się roznosi dalej. To jest, co pan powiedział. No musimy walczyć o to, żeby było w Polsce lepiej, dobrze, żeby były te morale, wartości, żeby ktoś dawał przykład, więc dziękuję, że pan daje przykład.
I chrońmy wszystko to, co tworzy, drodzy Państwo, naszą cywilizację. Naprawdę, każdy aspekt i historię, i kulturę, i religię, wszystko chrońmy, bo bez tego wszystkiego nikim będziemy. A wtedy będzie taki ktoś, kto jest nikim, bez korzeni, jest bardzo łatwy do rozegrania, do przejęcia. Tak jak korporacja czy przedsiębiorstwo, które nie ma korzeni, nie jest dobrze uskapitalizowane, jest zniszczone na rynku. Tak samo jest społeczeństwo. Jak nie macie korzeni, nie będziemy mieli korzeni, nie będzie nas, będziemy łatwi do przejęcia. Zadbajmy o swoje korzenie. To tak na koniec.